trzydzieste alternatywne spotkania teatralne Klamra, dzień czwarty i reprezentacyjna dwójka z reprezentacyjnej czwórki naszego teatru e, tanecznego, bo tak z pewnością Was można nazwać, jeśli mm, ktoś widział to, co zaprezentowaliście na scenie. Słuchajcie, jak to się zaczęło, jak się zaczyna historia e, tego spektaklu. Ty jesteś sponsorką tego zamieszania, więc Magda będzie opowiadać. Ludzkie zoo, no to nie jest temat codzienny i też zapomniany przez niektórych, że takie fakty są na kartach naszej ludzkiej historii.
Tak. Pierwszą inspiracją do spektaklu była moja wizyta w zoo w Gdyni, gdzie zobaczyłam rybę, która była umieszczona w bardzo małym akwarium w miejscu, gdzie nie miała właściwie możliwości ruchu. I wydawało mi się to wtedy bardzo okrutne, tak mocno ograniczyć przestrzeń życiową jakiejkolwiek istoty. I to skłoniło mnie do zainteresowania w ogóle tematem zoo, do zrozumienia, czym są zoo, jaka, jaka etyczność kryje się za całym tym zjawiskiem, też jakie są tego korzenie, co znowu zaprowadziło mnie do tego, że dowiedziałam się o czymś takim jak ludzkie zoo. Że to istniało, na czym polegało, skąd się wzięło, co znowu wydawało mi się bardzo okrutne. Z drugiej strony zainspirowało mnie do tego, że chciałam po prostu o tym powiedzieć. Więc taki jest początek.
Mhm. No wy wypowiadacie się w, nie tylko słowem, ale i ruchem, wspaniałą też muzyką, bo do swojego spektaklu zaprosiliście profesjonalnego muzyka, który towarzyszył Wam jako nawet kolejny aktor na scenie, e, nadając rytmu i, no, i pewnego rodzaju gęstości w ogóle tego, co wy robicie. No jesteście tancerzami przede wszystkim, więc rozumiem, dlaczego tak dużo jest tańca w waszym spektaklu, ale czemu jest tak mało słowa?
Ech, czemu jest tak mało słowa? Yy, powiedziałbym, że jesteśmy jakby performerami, to znaczy, że jest ten taniec, jest ruch, jest fizyczność, używamy ciała yy, i przede wszystkim to ciało jest naszym głównym narzędziem pracy i głównym narzędziem, którym chcemy się posługiwać, żeby pewne tematy przedstawiać, realizować, obrazować. Yy, dlatego to jest nasze tak naprawdę główne medium. Słowo pojawia się, ale też właśnie z bardzo ważnego względu, ponieważ tutaj w tym spektaklu zwracamy uwagę właśnie, jak to słowo może być krzywdzące, jak słowo może być ograniczające, jak słowo może stawać się klatką, jak słowo może być właśnie tym za małym akwarium. Dlatego ono się pojawia. Jednak głównym właśnie jakimś takim naszym medium i narzędziem jest właśnie ciało, ruch, taniec. Więc to jest coś, co w pierwszej kolejności z nas się wyrywa, w pierwszej kolejności um, staje się jakimś tworzywem do dalszej pracy.
No, kto nie ma języka, ten znika. My rozmawiamy o tych, wy pokazujecie, my teraz rozmawiamy o tych, którzy tego języka nie mają albo jest im odbierany. Po co my ludzie sobie to robimy? Po co stygmatyzujemy? Po co nazywamy chudy, gruby, pedał, ciapaty, murzyn? Po co?
No to jest mechanizm, który wszyscy mamy w sobie. Nawet podobno według badań nie do końca jesteśmy w stanie to kontrolować. To znaczy zawsze fawory-, faworyzujemy swoją grupę ludzi, którzy uznają, których uznajemy za swoich. Natomiast wydaje mi się, że problem robi się taki, kiedy problem zaczyna się, kiedy nie jesteśmy tego zupełnie świadomi i kiedy ten mechanizm, który w sobie mamy, zaczyna urastać do rangi dehumanizacji innych. I
Albo też w ogóle um, zaczynamy z tego korzystać jako pewnego rodzaju mechanizmu i narzędzia obrony, czy właśnie jakiejś walki albo agresji.
tak,
Albo nawet rozrywki.
Albo nawet rozrywki, dokładnie.
dokładnie.
Mhm. Was to przeraża? Wy chcecie z tym walczyć? To jest jeden z takich sposobów manifestacji, wasz spektakl, kiedy mówicie nie, tak być nie może, musimy się otrząsnąć, musimy się zastanowić nad tym, co robimy jako ludzie.
Tak i nie. To znaczy ja jestem daleka od zapraszania kogokolwiek na spektakl po to, żeby go moralizować. Jakby nie, nie przyświeca mi taka idea, jak zaczynam pracę. Bardziej wierzę w to, że poprzez eksplorację danego tematu, przepuszczanie go przez ciało, przez jak najbardziej autentyczną y, pracę, to po prostu dotrze. I, i jakby używam tego języka i taką mam nadzieję. Natomiast yy,
Wydaje mi się, że dotrze na innym poziomie, na jakimś emocjonalnym, obrazowym, że niekoniecznie to właśnie musi być kazanie i po prostu wygrażanie, pokazywanie palcem, robisz źle, ty też tak mówisz, tylko że poprzez pewnego rodzaju obraz e, i właśnie tą emocjonalność, którą staramy się kreować na scenie w tym spektaklu, dotrzemy, wydaje mi się, do tego widza.
tak. Dokładnie. Mhm. Tak. I myślę, że też y, nawet podczas pracy nad tym spektaklem to się wydarzyło y, między nami. Ym, dzieląc się swoimi własnymi osobistymi historiami ym, i na poziomie werbalnym, i też na poziomie cielesnym, bo tak naprawdę ten poziom cielesny był y, często najpierw, zanim to zwerbalizowaliśmy. Y, ja już się stałam wrażliwsza na mm, historię innych ludzi. Y, I myślę, że to jest po prostu sposób, w jaki chcę o tym mówić i o tym komunikować.
No bo wy otulacie takim bardzo ciepłym, potrzebnym szalem uważności y, tych innych, tych czasem zapomnianych, y, niedostrzeganych, ale to jest bardzo powszechne tak naprawdę zjawisko. Ten punkt wyjścia to jest coś takiego, można powiedzieć, no, archaicznego, to się zdarzyło tak dawno, mógłby ktoś powiedzieć, ale my robimy sobie to y, na co dzień. Czy to, jakie słowa też padały w spektaklu, to jest coś, co wy słyszycie, co wy zaobserwowaliście, czy raczej ktoś wam o tym mówił, że tego doświadczył?
To jest tak, że tak jak Magda powiedziała, czerpaliśmy też z własnych doświadczeń, dzieliliśmy się jakimiś takimi sytuacjami, które nas spotkały. Stąd te słowa, które padają, czy jakieś określenia, tak naprawdę są tymi określeniami, których właśnie doświadczaliśmy, które usłyszeliśmy niejednokrotnie, czy nawet nadal słyszymy. Nawet nie, nie są wypowiedziane bezpośrednio w twarz. Natomiast w mediach bardzo, bardzo dużo słychać niestety chociażby stwierdzenie jak wirus L G B T, tęczowa zaraza, co jakby we mnie na przykład jako osobę o orientacji homoseksualnej uderza, mimo że jakby nie jestem wymieniony z imienia, nazwiska, ale jakby jestem częścią tej społeczności, jestem częścią tej grupy, która jest w tym momencie stygmatyzowana, jest wykluczana, jest traktowana jako inny, jako gorszy.
Więc to tak, to nadal nas dotyka w jakiś sposób i wcale nie musimy być w klatce, nie musimy być na podejście prezentowani i o popatrzcie, teraz oni będą dla nas rozrywką, będą dla nas tańczyć, tylko po prostu nadal funkcjonujemy wszyscy razem w tym samym społeczeństwie, gdzie w jakiś sposób ta hierarchia, stygmatyzacja po prostu się odbywa. Dla mnie to jest, no niestety jest to bardzo przykre. Nawet jeżeli nie, do, nie czuję, że dotyka mnie to tak bardzo personalnie, to w jakiś sposób ym, wiem, że jest wiele innych osób, które naprawdę bardzo mocno to dotyka. I niestety to wpływa bardzo często, zwłaszcza na przykład na młodych ludzi, w okresie, kiedy odkrywają swoją tożsamość i kiedy ta tożsamość jest w jakiś sposób im odbierana, jest stygmatyzowana, wytykana, niestety bardzo często kończy się to tragedią. I uważam, że jest to bardzo, bardzo przykre.
I też y, w ogóle spektakl jest zbudowany bardzo mocno wokół y, tego konfliktu tożsamości, y, wokół linii tej, którą próbuje nam nadać świat, jakby to, jak jesteśmy stawiani, to, co, do czego jesteśmy w pewnym sensie zmuszeni, żeby performować dla ludzi, czy jakby przyjmować te rzeczy, y, które słyszymy z zewnątrz, a to, jak my czujemy się w środku. I wydaje mi się, że to jest bardzo interesujące, bo możemy nazwać kogoś wirusem L G B T, szczurem y, albo jeszcze milionem innych y, nazw, natomiast ta osoba w środku przecież się nie czuje tym. I teraz co się dzieje? W, jakby kim ja jestem w tej sytuacji? Jestem tym wirusem L G B T, czy nie jestem? Świat mi mówi, że jestem, ale ja się tym nie czuję. I jakieś takie... Ja jakby czuję pewną bezradność też wobec świata. Czuję, że mimo tego, że z jednej strony mówimy o czymś, co się wydarzyło wieki temu, to tak samo możemy to odnieść do współczesności i prawdopodobnie jakbyśmy chcieli zrobić ten spektakl za pięćdziesiąt lat, to też byśmy mogli. Um, no,
Strasznie smutno.
Tak, tak, to jest bardzo smutne.
dokładnie.
Yy, ale kończąc, powtórzę to, czego być może nasi widzowie nie usłyszeli, bo nie było ich. Jak przyjechaliście do Torunia, to zaczęło naprawdę bardzo mocno wiać. Trochę nam poprzewracało w mieście, a to znaków, a to zerwało się trochę papy z jakichś dachów. Ja mam nadzieję, że to jest wiatr zmian, który przywieźliście tutaj nam. Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Bardzo też mam nadzieję, że nie będziecie już więcej robić takich spektakli, bo nie będzie potrzeby.
Oby.
Oby. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.